Dzień dobry Państwu. Dzisiaj po raz kolejny możemy Państwa powitać, niestety w tym COVID-zie jeszcze, ale mam nadzieję, że bardzo szybko się skończy, na bardzo fajnej wystawie. Będzie to wystawa pani Moniki Gawrońskiej pod tytułem W górach jest wszystko, co kocham. Tytuł mówi sam za siebie. O tym tytule i o wystawie dużo powie pani Monika. Natomiast ja chciałbym tylko powiedzieć, że jest to wystawa tak naprawdę człowieka, który widział góry, kocha góry, który je rozumie i jeżeli Państwo zobaczycie na tytuł, to właściwie zamyka się w całości. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa zapraszam i oddaję głos Pani Monice. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia zdjęć. Będzie to galeria online. Wystawa zatytułowana W górach wszystko, co kocham. Dlaczego kocham góry? Dlatego, że można tam znaleźć spokój, wytchnienie, można być blisko natury, można być tak naprawdę samemu z sobą i swoimi myślami. Te zdjęcia powstały na przestrzeni kilku lat. Tak naprawdę obrazują moje początki w Tatrach, jak i już nieco bardziej zaawansowane, powiedzmy, trasy. A dlaczego konkretnie te zdjęcia? Tak w zasadzie każde jedno to obrazuje inną trasę i inną wycieczkę. To jest przekrój od początku aż do teraz. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Mam nadzieję, że w tych zdjęciach zobaczą Państwo to, co ja właśnie widzę w górach.